Piana na dwa palce, tak jak ma być. Polski Hamburger. Życie w Niemczech oraz podróże. Siemanko, jest piąta rano. Ja właśnie lecę do auta i ruszamy do Polski. No bo urlop się zaczął, jedziemy do rodzinki w odwiedziny. Także długa jazda przed nami, siedemset kilometrów ponad. Jeszcze po drodze do Berlina musimy wstąpić, bo sprzedałem jakieś tam e, kilka rzeczy ze starego mieszkania. No właśnie pani z Berlina się odezwała, no ja to napisałem jej, że akurat będziemy jechali. Także po drodze mogę podrzucić. Także dwadzieścia minut dłużej trochę, ale, ale nie jest źle, zawsze jakaś kasa wpadnie, to się na paliwo zwróci. No, jazda. I my już w Polsce. Mała przerwa na tankowanie na B P przed Wrocławiem. Może kawę jakąś kupimy. No i do domu zostało nam już godzinka dwadzieścia, może godzina dwadzieścia, godzina trzydzieści. Będziemy na miejscu. Także fajnie, fajnie zleciała trasa. E, mały ruch na szczęście. Spodziewałem się większego ruchu, ale nie było. Co już? Załatwione?
Ale debil na tym ekranie, a nie czekaj, to ty.
A to ty. <laughs> Szybko przemieściliśmy się na dzień następny i znajdujemy się teraz, jak widzicie za mną, w zamku Moszna, czyli w perle województwa opolskiego. No i oglądamy ten zamek. Kupiliśmy bilet trzydzieści osiem złotych za wejście do parku i do komnat zamkowych. Zapytam się jeszcze na wejściu, czy można nagrywać wewnątrz i mam nadzieję, że można. Więc idziemy oglądać. Przyjechaliśmy tu ze znajomymi. Piękna pogoda. No i lecimy oglądać ten zamek. Dzisiaj akurat padło na zamek Moszna. Później jeszcze do restauracji w Opolu pojedziemy na jakiś obiad. No, na razie jesteśmy tutaj. Jeszcze tutaj nie byłem, a to tylko od mojego miasta Namysłów, e, godzina trzydzieści jazdy, dziewięćdziesiąt kilometrów. Więc myślę, że na pewno warto to miejsce odwiedzić. Mała kontrola biletów przed wejściem, no i jesteśmy. Pani powiedziała, żeby na pierwsze miejsce się udać. O! Mamy tutaj <laughs> barwy z Hogwartu domów. I tutaj tak samo Hogwart.
O, kawa, to mi się podoba. Będzie tu event, rezydencja rodziny Adamsów. Pod koniec października, jakby ktoś był zainteresowany. No i zwiedzanie sam sal, schodami w górę, potem w lewo. I tam właśnie idziemy. A tutaj jest jakiś event z Harry'ego Pottera. Ciekawe. No ogólnie w tym hotelu znajduje, w tym zamku znajduje się też hotel, restauracja i inne atrakcje. To już musicie sobie zobaczyć na stronie Zamek Moszna. O, nawet aplikacje mają. Odkryj Zamek Moszna z osobistym audioprzewodnikiem. Niestety nie można nagrywać w środku do celów komercyjnych, ani nawet do prywatnych, z tego co pan powiedział, także e, wychodzimy. Znaczy także jak wyjdę, to wam opowiem co nieco. A teraz chodzimy po salach. Tutaj te jakby do Quidditcha te, te, te tarcze, czy nie wiem jak to się nazywa prawidłowo, ale to jakby z Quidditcha. Tutaj z jednej strony i z drugiej. Spacerujemy sobie teraz tutaj po parku pałacowym. Bardzo duży park, no ale w sumie nie ma co tu za bardzo pokazywać, bo same drzewa i ścieżki tylko. Także musicie mi to wybaczyć. A odnośnie samego zamku, piękny zamek, szkoda, że nie można było nagrywać, ale myślę, że kwota trzydzieści osiem złotych, normalna dwadzieścia cztery ulgowa, to dobra cena, bo za sam park jest szesnaście normalna, a dziesięć ulgowa. Także trzydzieści osiem złotych nie majątek, a zamek naprawdę piękny. No i wiem, o co chodziło z tym Hogwartem. Po prostu teraz mają weekend szkoły magii i czarodziejstwa. Chociaż ten pan nam tak powiedział, który nas puszczał, a na wszystkich stołach było napisane, że, że no, przepraszamy za utrudnienia, że zamek jest przygotowywany dopiero do tego, czy tam ta cała scenografia, nie wiem. Jeżeli te kartki było tylko tak, były tylko tak zostawione, a sam zamek faktycznie już jest już gotowy na ten weekend, tak jak ten pan nam powiedział, no to muszę powiedzieć, że słabo było to zrobione, ten, ten cały, ta cała scenografia Hogwartu, ponieważ, no nie wiem, no ja jestem zdania, że jak coś robić, to albo dobrze, albo wcale, no a to było tak po łebkach zrobione, wiecie, macie stół i na ten stół tylko poukładane jakieś tam rzeczy, powiedzmy, z Harry'ego Pottera. No fajne były rzeczy, na przykład wiszące świeczki na nitkach, albo miotła była nad stołem zawieszona, że po prostu tak jakby lewitowała w powietrzu. No to niektóre elementy fajne, ale cała reszta dosyć słabo.
Był gabinet Dumbledora na przykład, albo e, sala przyjęć z tiarą przydziału. Tiary nie było, nic tam właściwie się takiego tematycznego nie znajdowało. No ale to jest tylko moje zdanie. Może wam by się to bardziej podobało. Na pewno dzieci miałyby z tego większą radochę. No i tyle. Z tego, co się tam dowiedziałem z kart, bo można ogólnie zwiedzać ten zamek i są tam audio z, z elementami audio po prostu, z językiem angielskim, polskim, niemieckim i chyba jeszcze jakimś. I można sobie słuchać o tej historii tych pomieszczeń, tego zamku. Także z tego, co się dowiedziałem, duża część zamku i tych komnat wszystkich jest zachowana w stylu neorenesansowym. To tyle mogę wam powiedzieć. O samej historii się nie dowiadywałem. No i z tym nagrywaniem tak samo, jakbym był, myślę, że mógłbym, by, mógłbym nagrywać wszystko do celów właśnie takich jak moje, czyli na YouTube, ale musiałbym napisać o zgodę, wiadomo, a że był to wyjazd taki typowo spontaniczny, bo dzisiaj dopiero o tym pomyśleliśmy, no to e, niestety nie dało rady. O, za mną, jak widzicie, para młoda. <laughs> E, tutaj przede mną fotograf idzie, zdjęcia robi, także sesja fajna. Na pewno fajne miejsce do takich sesji, do takich e, wyjść imprez. No i w samym zamku znajduje się jeszcze e, restauracja, tak jak wam wcześniej mówiłem, e, kawiarnia, restauracja, no i hotel na Booking można znaleźć. Patrzyłem chyba od trzystu złotych w górę za pokój. E, no, także fajne miejsce. No i tak jak mówiłem, perła, perła województwa opolskiego. Piękny zamek po prostu, piękny zamek, e, piękny park. E, tak jak widzieliście na jednym z ujęć też e, Quidditch z tego z Harry'ego Pottera niby zrobione tam na trawniku, te, te takie tarcze, przez które tłuczek miał przelecieć w filmie, no i w książkach. No też to tak zrobione po łebkach, jak to się mówi. No i my idziemy dalej. E, Widzimy się na następnym ujęciu, prawdopodobnie na obiedzie w restauracji. Ponoć fajna restauracja w Opolu, dosyć tania, no i dobre jedzenie, także właśnie tutaj Ola z Radkiem nam mówią, że bardzo fajna, także zaraz się okaże, jak będziemy na obiedzie. Do zobaczenia w restauracji. <laughs> Tak jak widzicie, mamy tu jeszcze taki ogród botaniczny mały. O, piękne roślinki. Piękna fontanna. Ogólnie piękne miejsce.
No jesteśmy karczma Bida Opole. Przyjechaliśmy tu na obiad. Zobaczymy, co oferują, ponoć bardzo dobre jedzenie. A tak się prezentuje sama karczma od strony parkingu. Patrzcie, ile ludzi. Normalnie masa. Tego się nie spodziewałem. Tak wygląda menu.
Pstrąga będzie tak jak na zdjęciu.
Tutaj mamy pierś z kurczaka z mozzarellą, z ziemniaczkami, z surówkami. Tutaj sos, to to jest borowikowy, nie?
Tak, borowikowy.
Do, do żeberek i ziemniaczków i też surówki. Tutaj mamy filet z pstrąga z ziemniaczkami, buraczki zasmażane. No i to była opcja też z sosem borowikowym, ale, yy, ale Patrycja nie chciała po prostu, bo nie lubi grzybów. No a ja czekam jeszcze. No i przyszło moje, bezpieczna opcja fish and chips z dorsza. Takie w innej formie, bo ogólnie znam takie z małymi kawałeczkami dorsza, a tu jest cała ryba. No ale co, trzeba spróbować i przetestować. Jak widzicie, karczma bida znajduje się za mną. A czy w lokalu była bida? Raczej nie. Jedzenie, powiem wam, dobre, duże porcje i cenowo też nie było bidy, bo za cztery obiady z napojami zapłaciliśmy ponad trzysta złotych. Ale myślę, że odnośnie, że tak powiem, ceny do tego, ile dostajemy, myślę, że jest to odpowiednia cena, bo średni tam obiad, powiedzmy, ja za tą rybkę zapłaciłem ponad pięćdziesiąt złotych. Jedzenie bardzo dobre, każdy się najadł, nawet niektórzy nie dojedli, także, ale nie dlatego, że nie było dobre, tylko dlatego, że były to za duże porcje dla niektórych. No, no i to by było na tyle z tego lokalu, lecimy dalej.
Two hours later.
Następny przystanek Zorza, Namysłów, spotkanie ze znajomym z Veluxa, ze starej pracy. E, no, bilardzik, może jakieś piwko, no i lecę dalej. Dawaj. A, blisko było. Jak ocieram. To krzywo to jest. No i spotkanie zakończone. Wygrałem trzy do dwóch. Wariat. Wariat pojechał. Wygrałem trzy do dwóch, ale ostatnia runda była naprawdę wyrównana. Czarna bila nam została. Udało mi się wygrać, także jest git. <laughs> Na dzisiaj to tyle. Widzimy się jutro. Narka.